Dzień dobry, słoneczka nasze kochane.
Dzień dobry, witamy, witamy.
Ja będę szukała tutaj pięknych wygranych dzisiaj.
No, jak co, jak co odcinek?
Mamy jedną grubą rybę.
<laughs> Jak co odcinek?
<laughs> Bo ta serce, serce pika, <laughs> jak się drapie.
Na bądziku pikało.
No właśnie, no i, no i szukamy, szukamy.
Ale ty, Miśka, masz bankiera? A nie, ja miałem co? Ja miałem kosmiczne siedem.
Tak.
Bankiera mieliśmy na innym odcinku.
E, bankier z numerkiem trzy, perły rubiny z szesnastką, z piętnastką bajeczna i z piąteczką fortuna. E, od bajecznej zacznę może. O!
Niech to będzie bajeczny odcinek.
Niech to będzie bajeczny odcineczek, tak jest.
Wiadomo, może pompony. Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
Chcielibyśmy, chcieli.
A tu szukamy słońca jeszcze y, worka i skrzyni.
Worka. Tak, skrzynia, kufer.
Skrzynia mnoży razy dwa wygraną.
Mhm.
Zobaczymy. Ja tak pojadę, co? O! Pięknie.
Zobacz, jest twój miesiąc, mój dzień, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa i trzydzieści osiem. Wow.
Hmm, no to szukamy.
Gdzie te wygrane?
O, niziutko mamy. Czwóreczka.
Pojedynczych nie mamy.
Trzydzieści sześć. Siedemnaście. Trójeczka. I piętnastka jak numer zdrapki.
Potwierdzam.
Piąteczka. Trzynaście.
Mm.
Już myślałam.
Blisko. Blisko.
I
I dwunastka też blisko, ale trzy szanse, blisko, blisko byliśmy.
dwunastka. Dwadzieścia sześć. No niskie dają, niskie. Trzydzieści cztery blisko. Dwadzieścia trzy blisko. Zobacz.
Ale blisko mamy najwięcej, kochani. <laughs>
Tak, blisko mamy najwięcej. Niziutkie, niziutkie.
sześć, jeden. Pojedynczych nie ma.
Czternaście.
dziewięć i siódemka, a pod nią wow, nawet by, nawet by to był plusik.
Dziewięć. Dwie dyszki by były. No to co?
Fortunka siedem.
Tak, z numerkiem piątym. Tu szukamy portfelika i siódemeczki.
I sprawdzamy, co ta misia tutaj przyniosła pięknego.
Diamenty przyniosłam.
Mmm.
Piłkę. Plecak.
Klip.
Klips.
Nie w tej zdrapce.
Nie w tej, koronka.
Palma, narty, gwiazdka, arbuz. No, trzymasz kciuki?
Cały czas.
Kwiatek, <laughs> cytrynka, kawunia, awokado, rower. <laughs> Chmury, mężuś, biedronka, wiśnie, perła, karta i ananasek nie ma.
I ananasek, misiu. Tutaj wygranych nie widać, to może w perłach rubinach.
Myślisz? Zdrapka z numerem szesnastym.
Zobaczmy.
Tu szukamy,
Kolia i pierścionek.
tak, biżuterii dla mnie.
Tak jest.
To teraz muszę, muszę tu oddalić.
Za piękną wygraną zdrapunię. No to co pod rubinami?
O, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i dwadzieścia cztery.
Wow. Zobaczcie, same dwudziestki i trzydziestki.
A mamy i teraz
Gdzie to będzie?
o, dwadzieścia osiem, piętnaście, jedenaście, trzydzieści dwa i trzynaście,
Jest. Tutaj lusterko.
dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, szesnaście i dwadzieścia trzy. Blisko wszędzie.
O jeden, o jeden.
dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści sześć,
Mm.
osiemnaście, trzydzieści pięć,
Dają, dają, ale nie te nasze na razie. Może coś tu wpaść jeszcze.
siedemnaście. Ja wierzę w zdrapkę zawsze do końca, słuchajcie, bo ona potrafi zaskoczyć.
Może zaskoczyć. Tak jest.
trzydzieści cztery,
My mamy dwadzieścia cztery, kochani.
dwadzieścia sześć,
Prawie i...
trzydzieści osiem.
Ojej, ojej, bliziutko, ale tutaj niestety pust.
Tu kontrolne pomiędzy są.
Wiesz co? Dwie zdrapki nie zdrapałaś kontrolnych, a nagle cię tu wzięło na kontrolne? <laughs>
B A. No jeszcze się upewnia, upewnia mnie.
No, upewniliśmy się.
To co?
<laughs> No to kochani, bankier.
Creme de la creme.
Powiem ci, że jakbyś tu miała wygraną razy dwa, to byś wyszła na zero, ale życzę ci tego sejfu. <laughs> Razy pięć, to będzie plusik na pewno.
A zaczynamy od bonusa, czy bonus na końcu?
Bonusik na końcu. Sprawdźmy, co się kryje, kochani. Szukamy pliku, garnca i sejfu. Plik, garniec, sejf.
Plik, garniec, save. Jeszcze pokażę. Plik, garniec, save. Dobra. Lecimy, mężuś.
O, narty.
Twoje narty.
Piłka.
Kwiatek.
Kwiatek. Diamenty.
Trzymam kciuki.
Słoneczko. Wiśnie. Gwiazdka.
To musi być gwiazda odcinka.
Mówisz? Śliwka. Z jakim skupieniem, nie?
Tak, taka cisza jest, jakby tak, jakby tutaj tak z trzydzieści osób stało nad nami i taka, taka cisza nastała.
Muszla. Korona. Ananas.
Inka.
Świnka. Parasol.
Dobra.
Trefl. Kłódeczka.
O, przyniesie ci szczęście.
Koniczynka. O!
Zobacz, jaka piękna koniczynka.
Cytrynka. Wiś, winogrono, a ja już wiśnie.
No pe-
Ale ja, słuchaj, wierzę w zdrapkę do samego końca.
Oczywiście, kotku. Tęcza.
Tęcza. Jabłko.
Kluczyk do tej kłódki, no to się teraz otworzy może.
Kluczyk. Chmury.
Chmurki, chmurki.
Arbuz.
Pik.
Pik. Teleskop. Podkowa. Mamy plik!
Mamy plik, zobaczcie! <laughs> Ale radość! I, i, i zobacz, znowu na dole zdrapuni.
Na sam koniec. Perła.
I awokado. To co, bonus?
O! No bonus chyba teraz.
Zdrap bonus. Znajdź kwotę, kotuś.
No dobra.
A mamy kawunie, ulubiony napój kiniusi.
Mamy kawunię. No to jest pliczek. Ja jestem przeszczęśliwa, bo, ju, bo już się, już jest przybliżone.
<laughs> Przybliż, przybliż na plik.
Przybliżyć?
Przybliż.
O!
O!
Dobra. Wszyscy będą widzieć. I zwrocik!
I jest zwrocik! Pięknie!
<laughs>
Jej!
Słuchajcie, bo to naprawdę serce bije łomocze, jak się taką zdrapkę drapie.
No, a ty chcesz live'a z tym zrobić?
O, to emocje by były super, powiem wam, super.
To dopiero by było. Kochani, dwadzieścia pięć zdrapek.
Tak.
Oby zdrapki dopisywały i komuś
Wiesz, my nie musimy robić paczki, jak nie będzie, to dokupimy sobie dwie i takie zdrapeczki kupimy, jakie będą chcieli widzowie.
jakie, jakie zostaną wybrane z paczki. Właśnie, w sumie dokładnie.
Tak, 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 tak.
To jest, to jest jeden, powiemy tak.
To nie trzeba, to będą mieli ochotę. Pamiętajcie, że u nas nawet jeżeli jedna osoba się zgłosi na live'a, to live będzie przeprowadzony. Nie będzie czegoś takiego, że na przykład y, odwołamy, bo nie będzie na paczkę.
Mhm. Odwołamy. No przecież mo- zapisze się ktoś na trójkę i trzynastkę, kupimy trójkę i trzynastkę, robimy live'a, sobie tak samo i robimy, pewnie.
To nie trzeba mieć całej paczki. Sobie kupimy jakieś i robimy live'a. I robimy live'a, więc słoneczka, pięknego dnia, dużych wygranych.
Pięknych pensji bankiera.
No mi trochę ulżyło, bo jest na kolejną grubą rybę.
Tak, A my lubimy te grube ryby.
<laughs> Tak, buziaki, słoneczka i do następnego. Pa, pa!
Pa!